Alisia? Kto tak ładnie jeździ na hulajnodze? O, łobuziaka. A jak się jeździ, Alicja? Uciekasz? A ja wezmę hulajnogę i będę jeździł. Tata pojedzie do sklepu. Tak? Rem, rem, den, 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 den. <laughs> Jak się jeździ? Pokaż dla taty. Zrób rem, den, den. <laughs> Łobuziak. Deszcz pada dzisiaj, ale chciała na podwórko iść. Złapie Alisie. Złapie tata. <laughs> Zakluczyłaś tatę? Zamknęłaś? Tak? <laughs> I co? I tata nie wyjdzie teraz. Nie wyjdzie tatuś, tak, Alisia? Co? Zamknąć? Jak się zamykał, tak? O. I nie wyjdzie tata. Tata zamknięty. <laughs> Ty, łobuzek.
Jesteś.
Jest tatuś. Moje słoneczko, łobuziak. Co, może pójdziemy do sklepu zaraz?
Aha.
Pójdziemy do sklepu?
Aha.
Aha. Nie, nie zimno?
Holoki nie.
Hulajnogę? Hulajnogę trzeba wziąć, bo zostanie tutaj, ktoś potem weźmie. Co? Weźmiemy hulajnogę? Dobrze. To wsiadaj na hulajnogę i jedziemy do sklepu. No. Wstawaj na hulajnogę i jedziemy do sklepu. No tak, ślicznie. Śmieci narzucę, matko.